Sebuś. Chlebowpych. I tyle. Witamy was w kolejnym odcinku. Druga część. VJ Base. Druga część, tak, właśnie. Ja mam na imię Adam. Kamerą jest kurwa Domin. Ma duży komin. Ja jestem Adam. Dobrze wkładam. I to tyle. Intro, hehe.
No, to witamy w drugiej części Frozen Winter, oczywiście. Tam se leży Seba.
Sebuś. Wpychochleb.
No. No to tak, tu jest tak. Play this, maksimum dwie osoby. Jesteśmy dwie osoby.
Sigma. To Sebuś się nie liczy.
No Seba się nie liczy, bo on umarł. No to tak. Latarka w dłoń. Jeśli w ogóle działa. Chcę wejść z panem. I <clears throat> idziemy. Dobra. To chyba wszystko.
Kurde, no się zablokowałem.
O, łopata.
No to jest coś... No.
Boże, drzwi trzeba zamknąć, żeby przejść dalej. No, idziemy. Zamknięte. Prąd nie da się włączyć.
Idziemy tam.
Chyba nie tu.
Nie da się. Się też nie da. A tu nic nie mam.
No tu byłeś? Nie. Trzeba wszystkie pokoje sprawdzić.
O, klucz.
Co?
Mam klucz, mam klucz.
Ej, bo to ty jesteś, co jest?
Kolega.
Kolega ze szkoły. To mamy klucz. To chyba do tych drzwi. Tak.
Jakieś schody. Yo, można do góry.
Chyba nie.
Nie, nie, nie.
Lewo.
A ze dwóch.
Co jest? O kurwa.
Nie. Gdzie ty?
Ja przyszedłem przez jakieś drzwi i ja poszedłem dalej, bo ja umierałem. Ja przyszedłem przez jakiś dwór i teraz jestem tam, gdzie byliśmy. Tak. Tam idź dalej. O, jesteś, jesteś, jesteś. Dobra, chodź, jest za tobą. Tu jest krew i akasz. I tu ktoś był.
Okej.
Ampułka punktów życia.
Chyba go trochę zmuliło.
No nie, bo chyba on nie żyje.
<laughs> No to go zmuliło.
Bo chyba... Bo chyba ich też.
No patrz, a kacza bierzemy. Nie da się.
Co jest? Zamknięte.
Nie wiem, ktoś cyka. Oj.
Chyba teraz tędy. Ej, bo ich więcej jest. Co tu się od Janie Pawlało? Chodź tu.
Nie wiem. Idę. Gdzie jesteś? No, czekaj, bo mnie trochę ścina.
Tutaj, tutaj. Co się tu dzieje?
Jeszcze więcej ich jest. O chłopie!
O kurwa.
Wracamy się!
Spierdalaj, spierdalaj! Co jest? Ej, bo wybuch. Umarł. Umarł.
Ja żyję.
Co to było? Ej, bo on powiedział Bernard, czy coś takiego.
<laughs> Nie, to chyba backwards, że do tyłu.
Oj, oj!
O chłopie.
Co jest? Oho! Spadłeś.
Czekaj, bo mnie zrzuciłeś. Okej.
Jakiś koszmar? A to są oni, ci żołnierze.
Jeszcze przed zmuleniem.
No. Oho!
No daj mi...
Coś tu wybuchło. Jakiś konwoj i wybuchło. O, tędy, tutaj.
Ok. Ej, bo broń.
Aha.
AK-47. Co jest?
Chyba sobie loadzika jem.
Radio picked up. Dali, dali.
No dobra.
Idziemy. Dobra, strzelamy w nich.
Потеряна связь с союзниками. Группировки Силициум-1-1 и Силициум-2-2.
Tu jest ammo, jakbyś chciał, nie? W tym pudełku.
Немедленно направляйся на подавление цели.
Mini A.
Так точно. Переходим на подавление.
Co jest? Co się dzieje? Move in. Dobra, strzelaj do nich. Ty, co jest? Jakiś boss. Nie, no. Jest!
Nareszcie. No to teraz się wracamy, druga fala.
Coś tutaj trzeba zrobić? Nie. W ogóle jak tam pójdziesz, to dostajesz armor. Ten. Jak się wrócisz tam do drzwi, to dostajesz zbroję.
Nie dostałem.
Nic? Nie wiem. Może w końcu już coś po... Te syreny się robią...
Teraz głośniej.
No. O!
No chłopie.
Z powrotem, kurwa.
Co to tam to było?
Niezły ten horror w ogóle.
No. Horror gierkę fabularną.
No serio. Ktoś tu kaszle.
CS-a, nie?
<laughs> Normalnie CS. Aha, my tu wróciliśmy. Co? Co to było?
Ja.
Co jest? Ja pierdolę!
Co jest?
Ja pierdolę!
Ale się przestraszyłem.
O!
No co jest?
Kolejny kolega?
Kolejny mój kolega. Siema Stasiu.
Dobra, to chyba idziemy tutaj tędy teraz.
Gdzie? Locked.
O!
Co?
Ja pierdolę!
Co się stało?
Ja cię... Nie, co to było? Ej.
Co się stało?
Ja miałem taki jumpscare.
Zobaczę później na filmie.
Ja pierdolę. Co to było? Uff. To... Jakiś pan przebiegł.
Znaleźliśmy jakiś klucz.
Chyba znowu teraz tutaj.
Stare bomby atomowe na nas rzucają. Nie, znowu.
Znowu! Co mu jest? Ło, ale co jest?
Co się tu ogienie Paweł?
Yo.
Ale muza. Helikopter? Ta, helikopter. Za nami. Co jest?
Goni tego wiesz. Helikoptera.
Ile ich tu?
Nie wiem.
Ja idę za auto, hopie, bo ich tu jest mega dużo. Chłop zabił siebie, co jest?
Chłop strzela do swoich. A chłopy, bo to...
Dobra, już jest mniej ich. Kurwa, idź mi z tym granatem, ja pierdolę.
Ja nie wiem.
Co to ma być? No ja pierdolę, ile można?
Nie, to jest jakieś pojebane.
Chyba. Jest, w końcu. Ja skipnę większość tego. To nie robi sensu,
Raczej to...
żeby widzowie wszystko to oglądali. O, dobra, F kliknij. Kliknij F, bo
Czekaj.
nam latarki włączyli. Przynajmniej jakaś inna.
No.
Ja nie chciałem tego.
Czemu?
Czego?
Powiedz.
Powiedz mi.
Bernhard. To było to imię, co ten zombie żołnierz powiedział.
Bernard. Bernard.
Kim on jest? I co on zrobił?
Dobra, dobra.
6F, 2F, 1A.
Kod.
O kurde.
Alfabet.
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 Się nauczyłem już po Backroomsach.
Po backroomsach. Jeszcze tył, jeszcze tył.
Czekaj, bo nie rozumiem tego.
Ja jestem chudy, to przeżyję, ale ty. GG.
<laughs> GG, bye bye. Wypuśćcie nas stąd!
Oj. Kolega.
Ała.
Aha.
Aha.
No czemu znowu?
Me, brother, mom and dad.
Co to jest?
Ja, brat, mama. Ej, jesteś sobą. Nie, myślałem, że jesteś sobą. Dobra. Czemu ja mam broń? Ja mam kałacha w ogóle.
Ja też. Nie, nie mam jednak.
Ja nas pilnuję, chłopie. Mi się gra zbagowała i mam kałacha. Ja nie idziemy za krwią?
Idziemy. Ja sprawdzam inne pokoje. Na dół, na dół, na dół.
Już nie.
Jak tam z czasem? Jeszcze mam 15 minut, jak coś.
Co jest?
Co?
Sergej Sokolow jakiś mi wyskoczył.
Aha, to całe?
The Frozen Winter 2 Delirium. To chyba początek w ogóle. A, dobra, nie, to koniec.
No to ten druga część nic nie miała wspólną z pierwszą. Wspólnego z pierwszą.
No nie, w ogóle nic. Czekaj, co?
Ej, czekaj.
Co jest?
Ja jestem w grze. Ty.
Ej, ja coś mam jeszcze. To to jest?
Też.
Chodź tył, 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 bo ja tu też jestem.
Co to jest? To chyba jest showcase po prostu. Tu jest.
Możliwe.
To chyba tyle.
Tyle w tym odcinku.
No.
I się trochę odrobinę zawiodłem, bo ta druga część nie miała nic wspólnego z pierwszą. Myślałem, że to będzie kontynuacja pierwszej, coś jeszcze się wydarzy. A tak to graliśmy w CS, ale taki trochę gorszy horror CS-owy, <laughs> że tak ujmę.
No.
Dobrze, no to na tyle w tym odcinku i my was żegnamy.